Amerykanie, tu Baca Artur Bacowski. Bardzo ważna informacja dla Was. Ostatni dzień i warto z tego skorzystać, bo nie jeden przedsiębiorca może urodzić się z ręką w nocniku. No nawet bardziej niż ważna sprawa, tak naprawdę, która dotyczy nas wszystkich, kochani, Dziennik Ustaw Rzeczpospolitej Polskiej i zbiór praw konsumenta energii elektrycznej. Dziś mija ostatni dzień, czyli ostatni termin na złożenie wniosku o możliwość korzystania z niższej energii elektrycznej w nowym roku. Do pobrania jest taki załącznik z Taurona. Pobieramy go sobie i wypełniamy go sobie tutaj dokładnie i jedziemy do Taurona złożyć to. Jeżeli tego nie złożymy, to niestety nie będziemy objęci niższą stawką za energię elektryczną, a co wiązać się będzie z niczym innym, jak po prostu z tym, że no właśnie, że będziemy płacić większą energię elektryczną. Wygląda to w ten sposób mniej więcej. Ja tutaj zasłonię sobie tylko dane. O. I naprawdę to jest proste w wypełnieniu. Ja mogę też przekazać kilka takich informacji. Tutaj się wpisuje dane, wpisuje się adres, wpisuje się numer dokumentu, maila, numer telefonu się wpisuje i bardzo ważną, istotną rzeczą jest tutaj, aby wskazać, zobaczcie, jak tutaj jest napisane, wskazanie energii odbiorcy uprawniającego zgodnie z oświadczeniem. Tu wpisujemy jedynkę, tutaj mamy wielkość zużycia energii elektrycznej, wpisujemy, ile zużywamy energii elektrycznej na przykład. Część energii elektrycznej dajemy seta, czyli 100% i całość energii elektrycznej objęta ceną maksymalną wpisujemy zerówkę. I to wszystko, kiedy mamy już przygotowane i złożone, a tutaj pokażę jeszcze raz na początku, wpisujemy tylko i wyłącznie swoje dane do wypełnienia tego wniosku i tutaj one są wszystkie, o, zobaczcie. I tutaj wypełniamy wszystko ładnie drukowanymi literami, krok po kroku jest wszystko pokazane. Także co, no warto podzielić tą informacją i przekazać to wszystkim znajomym, bo można naprawdę się wyłożyć. Niech się darzy. Cześć. A swoją drogą muszę Wam powiedzieć, że dla mnie to jest po prostu banda zorganizowana, dlatego że powinni to zrobić z automatu dla każdego przedsiębiorcy, a nie czekać na tego, który zaśpi, tylko po to, żeby go łoić z pieniędzy ile wlezie. To jest bardzo nie w porządku. Żyjemy w kraju dezinformacji, to powinno być nagłaśniane w każdych mediach. Każdy przedsiębiorca powinien o tym wiedzieć, tak jak każdy z nas, budząc się, wie o tym, że 2 plus 2 równa się 4. To jest po prostu magia, że my jako przedsiębiorcy musimy sami się wspomagać, sami sobie pomagać, a rząd na nas wszystkich po prostu labę wykłada. Pytanie na sam koniec do Was. Dlaczego w Waszym odczuciu o tym wszystkim nie dowiedzieliście się z medii masowego przekazu, tylko dowiadujecie się od Bacy Artura Bacowskiego? Zapraszam Was również do mnie na TikToka u Bacy Na Cacy, na YouTube'a u Bacy Na Cacy, na TikToka u Bacy Na Cacy, na Instagrama u Bacy Na Cacy, na Facebooka Cyprysek Góralska Zdrowa Żywność, a ja zbieram się z tymi papierami jak najszybciej i gonię do Taurona. Trzymajcie się, cześć.